Kanał Mroczny Nudziarz przedstawia Początek drogi. Stałem u stóp tablicy ogłoszeń, wpatrując się w wypłowianą kartę przybitą rdzawym gwoździem. Była w połowie rozmazana przez deszcz, ale wciąż czytelna. Klątwa spoczęła na córce pana tych ziem. Ktokolwiek zdolny ją zdjąć, niech stawi się w zamku. Nagroda godna rycerza. Nie było imienia zleceniodawcy, żadnych szczegółów. Jedynie ten lakoniczny, desperacki przekaz. Zamknąłem oczy i wciągnąłem głęboko powietrze. W nozdrza uderzył zapach mokrej ziemi, dymu z kominów i czegoś jeszcze. Zapachu strachu. Ludzie kręcili się po wsi, ale unikali wzroku, szeptali, rzucali ukradkowe spojrzenia ku zamkowi na wzgórzu. Nie wahałem się długo. Zdjąłem ogłoszenie i ruszyłem w górę kamienistą drogą. Nie zawsze byłem gotów na takie wyzwania. Pamiętam pierwsze lata w warowni, gdzie ściany cuchnęły wilgocią, a kamienie były zawsze zimne. Miałem ledwie 8 lat, gdy mnie tam zabrano. Pierwszej nocy płakałem, ale tylko raz. Łzy nie przystoją Wiedźminowi. Każdego dnia budził mnie dźwięk mieczy i głos mistrza. Jeszcze raz i szybciej. Powtarzałem ciosy, aż palce krwawiły. Walka mieczem to była podstawa, ale nie wszystko. Uczono mnie, jak śledzić ofiarę. Tropienie śladów wśród liści. Rozpoznawanie zapachu potwora w lesie. Każde drgnienie wiatru, każdy szelest w trawie mógł znaczyć życie albo śmierć. Eliksiry? O, te paliły gardło, ale dawały siłę. Pierwszy raz, gdy wypiłem kotwicę krwi, serce zaczęło bić tak mocno, że myślałem, iż pęknie mi klatka piersiowa. Mistrz tylko się zaśmiał. Przyzwyczaisz się, albo zdechniesz. Alchemia, magia, znaki. To były narzędzia, ale miecz wciąż pozostawał najważniejszy. Mistrz mawiał: wszystko inne może zawieść, ostrze nigdy.
Wracając do teraźniejszości, ścieżka wiodła pod górę, ku czarnym wieżom. Nie musiałem pytać o drogę. Droga sama wiodła do losu. Przy bramie czekał stary sługa, blady i wychudzony. Wiedźmin? Zapytał zdziwiony. Skinąłem głową. Pan oczekuje. Córka. Ona... Zająkał się. Strach. Czułem go wokół jak mgłę. Ruszyłem za nim przez ponure korytarze zamku. Wkrótce miałem poznać prawdę o klątwie. Ale czy będę w stanie ją złamać? Tego nie wiedziałem. Wiedźmin nigdy nie zna odpowiedzi na początku drogi. Tylko miecz, instynkt i przeszkolenie prowadzą go dalej. Stałem przed tronem, a Dundar, władca tej krainy, milczał. Jego oczy, podkrążone i puste, wbijały się we mnie jak ostrza. Był człowiekiem, który przez lata gromadził bogactwa, ale teraz żadne złoto nie mogło pomóc. Moja córka, zaczął, lecz zawahał się. To wahanie powiedziało mi więcej, niż by chciał. Stała się strzygą. Słowa zawisły w powietrzu jak trucizna. Przyjąłem tę informację spokojnie, choć wewnątrz coś ściskało mnie za gardło. Strzyga. Nie wilkołak, nie utopiec, nie zmutowany ghoul, ale właśnie to. Wiedziałem, co to znaczy. Chcesz, bym ją zabił? Dundar pokręcił głową. Nie. Chcę, byś ją odczarował. Tego się obawiałem. Zabić strzygę? Prawie niemożliwe, ale może. Ale zdjąć klątwę? Niewykonalne. Wielu próbowało? Władca odwrócił wzrok. Byli tacy. Nie wrócili. Mogłem odmówić. Mogłem powiedzieć, że to zadanie jest zbyt trudne, że powinien znaleźć czarodzieja, kapłana, kogokolwiek innego. Ale wtedy Dundar rzucił mi propozycję, która sprawiła, że myśli o odwrocie zniknęły. Dam ci tyle złota, ile zdołasz unieść. Milczałem przez chwilę. Potrzebowałem tych pieniędzy. Nie miałem jeszcze swojej zbroi wiedźmińskiej, nie miałem porządnych mieczy, a wszystko, co nosiłem, było stare i pożyczone. Musiałem się zgodzić.
Nie od razu poszedłem do krypty. Nie byłem aż takim głupcem. Strzygi nie były potworami, które można było pokonać zwykłym mieczem bez przygotowania. Pierwsze dni spędziłem na obserwacji. Każdej nocy czaiłem się w cieniu, śledząc jej ruchy. Widziałem, jak wychodziła z krypty. Czołgała się po murach zamku, niczym wielki pająk, a potem wyruszała na łowy. Jej pierwszy cel, strażnik przy bramie. Nie zdążył nawet krzyknąć. Rozdarła mu gardło jednym ruchem pazurów, a potem wyssała z niego krew, jak dzikie zwierzę. Drugą ofiarę po prostu zmiażdżyła. Słyszałem trzask łamanych kości. Widziałem, jak jego ciało pada na bruk, a ona znika w mroku. Trzecia ofiara była bardziej przerażająca. Strzyga się z nią bawiła. Przeskakiwała wokół przerażonego mężczyzny. Drażniła go, a potem rozpruła mu brzuch i patrzyła, jak umiera. Stałem tam, w ukryciu, nie reagując. Nie mogłem. Każdy, kto stanął na jej drodze, umierał. Nie byłem gotów. Musiałem się przygotować. Wiedziałem, że nie mogę z nią walczyć od tak. Musiałem osłabić jej siłę. Każdej nocy, gdy ona polowała, ja pracowałem. W krypcie, gdzie spała, ryłem inskrypcje w kamieniu. Stare symbole, które miały osłabić klątwę, odebrać jej część mocy. Mieszanka magii i alchemii. Nie wiedziałem, czy to zadziała, ale musiałem spróbować. Trzeciej nocy, gdy skończyłem ostatni znak, odetchnąłem głęboko. Po raz pierwszy czułem, że mam szansę. Wiedziałem już, jak się porusza, jak atakuje. Znałem jej szybkość i siłę. Mogłem z nią walczyć. Została tylko jedna noc. Ostatnia. Ta, w której chciałem stawić jej czoła. Vilfred skoczył w bok, unikając kolejnego ciosu. Pazury Sylwii przejechały tuż obok jego twarzy, rozcinając powietrze. W jego umyśle odezwał się głos mistrza. Nie daj się trafić, nawet raz. To wystarczy, byś umarł. Oddychał głęboko, stabilizując oddech, ale jego ciało zaczynało odmawiać posłuszeństwa. Minęła godzina walki, godzina uników, parowania i szybkich cięć. Wiedział, że strzygi nie męczą się tak jak ludzie. Ich ciało działa inaczej. Krew nie gęstnieje, mięśnie nie słabną, a adrenalina nie spada.
Mimo iż początkowo wydawało się, że runy na ścianach osłabiły szybkość strzygi, to magia inskrypcji na ścianach traciła moc. Początkowo wywoływała w niej nieprzyjemne drżenie i lekkie osłabienie. Teraz to było nic. Wciąż czuła ją w tle, ale była teraz jak nieznośny komar brzęczący przy uchu. Uśmiechnęła się. Nie wiedziała, kim on był, ale widziała coś znajomego w jego ruchach. Był szybki, tak jak ona. Mutant. Stworzenie nie do końca ludzkie. Może nawet rozumiała go lepiej niż myślał. Ostrze świsnęło. Vilfred wymierzył precyzyjne cięcie, które miało zakończyć wszystko. Ale strzyga przewidziała ten ruch. Odchyliła się, a jej pazury sięgnęły jego przedramienia. Tylko instynkt uratował Wiedźmina. W ostatnim momencie zablokował jej cios, ale ostrza jej palców wciąż przecięły mu rękaw i drasnęły skórę. Nie głęboko, ale wystarczająco, by poczuł piekące gorąco. Sylwia oblizała usta. Krew. Była blisko. Jeszcze jedno cięcie, jeszcze jedna okazja. I mutant stanie się jej. Wiedziała to. Wiedźmin cofnął się o krok, czując, jak coś zimnego ścieka mu po skórze. Nie mógł pozwolić sobie na błąd. Jeśli pozwoli, by walka trwała dłużej, przegra. Musi zakończyć to teraz. Sylwia jednak miała inne plany. W jej oczach pojawił się błysk. Tym razem to ona zaatakowała pierwsza. Strzyga ruszyła na niego z pełną siłą. Pewna, że tym razem go dopadnie. Była szybsza i silniejsza. Widziała w ciemności. Czuła jego krew. Czuła jego strach. Choć on sam zdawał się go nie okazywać. Ale nie zauważyła noża. Drobna zmiana w pozycji. Nieznaczny ruch ręką. Ostrze wbiło się w jej bok. Nie głęboko, ale wystarczająco, by poczuła piekący ból. Znieruchomiała na ułamek sekundy. I to był jej błąd. Wiedźmin nie zmarnował okazji. W jednej chwili, bez wahania, przejechał mieczem od jej brzucha aż po szyję.
Strzyga wydała z siebie ryk pełen bólu i wściekłości. Czuła, jak jej ciało rozrywa się od ostrza. Nigdy wcześniej nie czuła bólu. Nigdy nie wiedziała, jak to jest, gdy krew wycieka, gdy ciało odmawia posłuszeństwa. To niemożliwe! W jej oczach zapłonęła furia. Oparła się o ścianę, dysząc. Jak on śmiał mnie zranić? To tylko człowiek. Vilfred patrzył, jak ucieka w głąb krypty. Nie rzucił się za nią. Dundar nie zapłacił mu za zabicie córki. Miał zdjąć klątwę. Czekał. Vilfred patrzył na nią ostrożnie, ale nie podjął ataku. To był jego błąd. Strzyga poczuła, jak jej ciało zaczyna się regenerować. Powoli, ale skutecznie. Rana wciąż piekła. Krew wciąż spływała po jej skórze, ale czuła, że wraca do siebie. A on oddychał ciężej. Walka go zmęczyła. Zrozumiała. Ojciec popełnił błąd. Myślał, że można ją uratować, że to, co stało się lata temu, da się cofnąć. Wiedźmin również popełnił błąd. Myślał, że można ją pokonać bez zabijania. Biedny Wiedźmin. Teraz była jej kolej. Plan był prosty. Wykorzystać jego pewność siebie. Sprawić, by myślał, że zwyciężył. Niech uwierzy, że ją osłabił, że wygrał tę walkę. A potem rozszarpie go na strzępy. Następnie odwiedzi rodziców i zakończy to, co mogła zrobić dawno temu. Nie miała już zamiaru igrać z losem. Czuła, jak moc wraca. Była władczynią tego miejsca. Była tu królową. Zrobiła krok do przodu, potem kolejny. Vilfred uniósł miecz, gotów na kolejny atak, ale nie mógł przewidzieć tego, co nastąpiło. Sylwia skoczyła. Pozwoliła, by ostrze wbiło się w jej ciało. Ból był straszliwy, głębszy niż poprzednio. Metal przebił jej pierś, przeszedł przez kości, ale nie zatrzymał jej. Zamiast cofnąć się, pchnęła się dalej. Vilfred spojrzał na nią z niedowierzaniem, gdy znalazła się tuż przy nim. Oczy miał szeroko otwarte. Zbyt blisko, za późno. Kły zatopiły się w jego szyi, szpony rozdarły jego ciało. Wiedźmin próbował się wyrwać, próbował jeszcze raz sięgnąć bronią, ale siła strzygi była większa.
Sylwia poczuła gorący smak jego krwi. Była inna. Nie jak krew zwykłych ludzi. Mocniejsza, metaliczna. Czuła w niej mutację. Coś, co czyniło go podobnym do niej. Ale to nie miało znaczenia. Świat wokół nich wirował, gdy Wiedźmin upadał. Nie wypuściła go od razu. Trzymała go w objęciach, delikatnie jak kochanka. A potem ciemność pochłonęła go całkowicie.